No to żegnamy się z tymi pięknotami. Zobaczcie, jaki piękny chłopczyk. Nasz dropsik, tak? Tak. Tutaj jest nasza, nasza kochani, e, czekajcie, landryneczka. To jest landryna, tak. A tu jest nasza kukułeczka. Czekaj, kukułeczko. Oj. Kukułeczka. A nie, to ty jesteś landryna. Ty jesteś landryna, czekaj. No cześć, kochani. Moje słoneczko śliczne. A ty jesteś kukułka, tak? Tak, ty masz taki ciemniejszy pyszczek z jednej strony. Wszystko się zgadza. Cześć, kochanie, masz cieplutko jeszcze? Z termoforek cieplutko masz, tak, słoneczko. Bardzo cieplutko. Pięknie masz, kochanie. Pięknie, mój chłopczyku, piękny. Maleństwo słodkie. No i takie tu chodzą te bączuszki. Chodzą, zaraz będą jechać. Czekajcie, weźmiemy wędeczkę. To się może troszkę pobawimy, bo takie wchodzenie na ciotkę to jest takie nie bardzo wiadomo co robić. Czekajcie, muszę... Jejku, nie mam się jak ruszyć. O, czekajcie, o. Mam wędeczkę, no proszę. Teraz już nie mogę usiąść, już podniosłam się na kolanach i koniec. No cioto, cioto, cioto za wędeczka. Kto się będzie bawił ze mną? No kto? Kto się będzie bawił? No ślicznie, pięknie. <laughs> Piękny koteczek. Chodź, słoneczko. Chodź, słoneczko. Tak, piękny kotek. No super, moje słoneczka. Super, super. Moje malutkie, kochane. Moje malutkie. Moje słoneczka śliczne. No pięknie. Noż to takie chodzi do mnie kropiaste. No to jest mój ulubieniec, wiecie. On jest po prostu taka przylepka. Mm, moje malutkie przylepki. Moje kochane przylepeczki, moje tak. Przylepeczki, moje kochane. O, wlazł mi tu na ramię. Niuniuś, ale wiesz co, po prostu no nie da rady, bo ty spadniesz tak wysoka. No co wy tu macie? Takie fajne? Takie fajne? No i kto się tak pięknie bawi? No i tup, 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 tup.
Nakarmione, a potem cioteczka przyjdzie i zapakuje i przekaże kotulki. No, przekażę je, że tak powiem, znowu w inne ręce, a potem wrócą do mnie, więc jak ktoś jest również zakochany w tych małych szkrabkach, to bardzo proszę, żeby się odzywał, żeby rezerwował. No śliczne, piękne kiciuńki. Piękny, znowu do mnie przysiadłeś? O, jaki ty jesteś dobry kotek. Jaki piękny, dobry kotek. Moje słoneczko kochane. Piękność. Czekaj, idź, bo nie mogę teraz z tobą siedzieć, nie mogę. <laughs> Trzymajcie się, bądź. Pięknie kotki weszły. Tak pięknie weszły, nie zdążyłam nagrać. O, teraz mi kolejny kotek siedzi. <gasps> Drze mi bluzkę. Nie wolno. Nie jestem ubrana odpowiednio do darcia.
Ale wy jesteście piękne, jedziecie z powrotem, tak? Już może traficie do swoich domków, może do mnie, zobaczymy. Przepiękne koteczki. Naprawdę skradłyście mi serce. Bądźcie zdrowe i szczęśliwe. No, w pokoju żeście mi zrobiły taki sajgon, że teraz będę sprzątać przez godzinę co najmniej. Dobra. Papa. Ale są urocze.
Pięknie wita. Braciszki zwiały, a ty, niuńku? Czekaj, muszę wziąć te miseczki, wiesz? Popatrz, bo idą miseczki i idą, idzie jedzonko, które zostało po maluszkach. To przyjdzie do mnie. O, tam widzę kmineczka. Przyszła zła ciotka. Będzie mordować koteczki. No, przyszła. Przyszła ta okropna ciotka. Zabieramy się za was, nie ma lekko. Dobry wieczór, dobry wieczór. Zaczynamy czary mary wieczorne. A od kropelek zaczniemy, bo już jest naleśnik. A jak jest naleśnik, to trzeba to wykorzystać. Daj oczko, nie bój się. Ty już nie boisz się przecież takich rzeczy. O. Jeszcze te parę dni wam pokropię, bo już niestety pojutrze to już nie. Nie będzie kropione. Dobra, zabieramy ten naleśnik. Mm. I pokazujemy koteczka. Zobaczymy. Uważaj, bo ocenia cię sto pięćdziesiąt ciotek. Wiesz? Ty masz przekichane. No, bo dzieci w klasie to przynajmniej jedna pani nauczycielka ocenia. A takiego koteczka to nie wiem, sto pięćdziesiąt, to więcej. Ja myślę, że z tysiąc cioteczek Tylko nie każda kliknie, lubię albo coś napisze. No, ale napiszę powiedzmy ileś tam, ale pięćset kliknie, no to z tysiąc ogląda i ocenia, wiesz? I bardzo ci kibicuję. To jest Anyżek. Anyżek ma piękne uszka. Nawet się troszkę wyluzował. Kotki nie lubią po łapkach, ale uczymy dotykania w różne miejsca, żeby kotek coraz bardziej zaufał. Leży grzeczny, jest śliczny, spokojny. Gardziołko, gardziołko lekko spięte, proszę nie odejmować mu punktów za to. Stara jak może chłopak. Stara się jak może, tak. No pięknie. I teraz jeszcze test jedzonka, dobra? Poczekaj, żebyś mi nie zwiał. Co powiesz na test jedzonka? Popatrz, przyszło ci pod nos. Tylko liznąć, no. Co powiesz? To byłoby bardzo sympatyczne, gdybyś ty zaczął jeść w takich warunkach trochę niekomfortowych, ale jednak byłby to duży krok. Nie, nie lubisz, tak? Nie lubisz na kolankach? No zobacz, cioteczka ci przyniosła. Tylko liźnij dwa razy. O, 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 właśnie, no. Bardzo ładnie. No, wcinaj. Wcinkaj. Śliczny kotek, grzeczny, spokojny, malutki, kochany. <laughs> Bardzo ładnie. Leży, zobaczcie, jak go w ogóle nie trzymam. Leży grzecznie. Postawię tutaj teraz z boku to jedzonko i jego przy nim. To zobaczymy, czy wtedy się odważy, tak? Dasz jeszcze brzuszeczek? Dobra, no to co, tradycyjnie się żegnamy. Proszę, w ten sposób zawsze się żegnamy, prezentując pięty. No i teraz dajemy go tu. Nie, zwiał. No i łapiemy kolejnego łobuziaka. Uwaga, mamy kolejnego chłopaczka. O, kolejnego mamy łobuziaczka. Zobaczymy, jak obstawiacie. Ja bym chciała wrócić do tego mruczenia. Nie udało mi się to jeszcze. No połóż się ładnie. Zaraz będziesz jadł. No poczekaj. Widzisz, taki byłeś najgrzeczniejszy, a teraz zaczynasz. Brzuch masz pełen. Grubas jesteś jak nie wiem co. Poczekaj, to może przez żołądek do serca. No proszę, popatrz. Co ja mam dla ciebie? Co ja mam? No zjedz. Hmm? No zjedz.
No zjedz sobie, zobacz. No, popatrz. Zajączku. Zajączku. No to nie. Nie, to nie. To czekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj, poczekaj, bo to jest za słabo. Ty myślisz, że to będzie zaliczone, jak ty się wyrywasz i chcesz iść? To chwilkę się chociaż odpręż. No daj karciołko. Śliczny kotek, grzeczny. Dobry koteczek, dobry, tak. Piękny mój koteczek. Piękny, grzeczny, spokojny. Leży sobie, leży sobie, daje brzuszek. O, ślicznie. Hmm. Ślicznie, ślicznie, ale chcę zwiać cały czas. Szafranku, bądź grzeczny. O tak. No pięknie, śliczny kotek, grzeczny kotek, malutki. Cudowne kociątko. Cudowne kociątko. Dobra, i będziemy łapać trzeciego. To co, żegnamy się, tak? Żegnamy. O tak się żegnamy, prezentujemy pięty i idziemy tu. O! Zwiał. Dobra, trzeci kotek. No a Lukrecja jest tutaj zlokalizowana w szafie. Cześć, kochana moja, spokojnie, pomaleńku. Pomaleńku siedzisz tutaj sobie, tak, wśród puszek. Ojej, jaki dobry kotek. Jaki śliczny kotek. Tam jesteś, tak? Tu jesteś. Zwiała mi poduszka. Gdzie może być? Gdzie może być nasz kminek? Tu jest anyżek. Jaki piękny. Zrobię mu zdjęcie. No, Lukrecja jest tutaj, weszła sobie do szafki. Ja jej tutaj spróbuję podać jedzonko. Proszę, kochanie. Czy ciebie to zainteresuje? No widzisz, dostałaś podnosek. Zjedz sobie po prostu, okej? Mogę cię pogłaskać jednym paluszkiem po główce? Pozwól mi, ty jesteś taka grzeczna kicia. Pozwól, kochanie. Nie bój się, malutka. No nie bój, nie bój się. Nie bój się, kochana. O, jaki języczek oblizujemy. Jestem, jestem niestety bardzo jeszcze przestraszona. Tak? Proszę, masz tutaj. Zjedz troszeczkę. No mogę cię troszeczkę dotykać, bo wiesz, muszą ludzie zobaczyć, jaka ty jesteś. No i widzą. No dobra.
Zobaczymy jeszcze chłopaków. O, chłopaczki już nie czekają na nic. Trzeci chłopak widać niegłodny. My robimy tu porządki. Chłopaki mają z głowy dzisiejsze miętolenie i dudlanie kotów. I życzymy im miłej nocki kolejnej. Mam nadzieję, że ciotki będą mi donosić tylko jakie grzeczne, jak ładnie spały w nocy, w ogóle nie rozrabiały. <laughs> Tak będzie. Dobra, no to co, to pa. Jedzą sobie maluszki, jedzą. Nie takie maluszki już, co? Jak tak się patrzy na nie, to po prostu tak zwane bączuszki właśnie, jak ja to mówię. Albo pączuszki w masełku. Dobra, idę, żeby Lukrecja też mogła zjeść, chociaż jest tyle jedzenia i ma jeszcze w szafie, że jej nie zabraknie. Dobranoc.